Podstawą zaraz po zawieszeniu formy wtryskowej jest wyzerowanie jej pozycji i ustalenie odpowiednich profili prędkości ruchów. Z technicznego punktu widzenia sprawa nie jest trudna. Ot wystarczy na panelu wtryskarki zadeklarować skok otwierania oraz wybrać prędkość. Z technologicznego punktu widzenia sprawa zaczyna się komplikować, kiedy w grę zaczynamy wliczać czas cyklu, jakość wypraski oraz trwałość narzędzia. Początkowo przy próbach należy zapoznać się z narzędziem formującym oraz zasadą działania układu zamykania maszyny. Tutaj występują istotne różnice między maszynami hydraulicznymi a elektrycznymi. Samych rozwiązań konstrukcyjnych nie sposób policzyć, dlatego ważne jest, aby zrozumieć sens tego, w jaki sposób niewłaściwy dobór parametrów ruchu może wpłynąć na nasze narzędzie oraz proces wtrysku. Przed uszkodzeniem formy oraz maszyny chroni nas system zabezpieczenia formy. To on potrafi gwałtownie reagować na wszelkie nieprawidłowości parametrów ruchu w cyklu pracy maszyny. Przy masowej produkcji stanowi to problem, ponieważ aktywacja systemu zabezpieczeń jest częstą przyczyną krótkotrwałego przestoju maszyny. I choć przestój jest krótkotrwały, tak istotnie potrafi zaburzyć nam dalszą pracę maszyny w cyklu automatycznym już po ponownym rozruchu. W czasie tego przestoju tworzywo zalegało uplastycznione w agregacie i degradowało. Temperatury narzędzia, prowadzeń i wszystkich podzespołów maszyny wypadły z rytmu temperaturowego. Musimy ustabilizować jakość, a na to potrzeba kilkunastu lub kilkudziesięciu kolejnych cykli, aby proces przebiegał stabilnie. I tu pojawia się błędny sposób rozumowania. Pracownik chce wrócić do pierwotnej zakładanej jakości wyrobu. Zaraz po przestoju wprowadza korekty na maszynie, które w dalszej perspektywie dalej destabilizują proces. W tej sytuacji nie problemem jest błędnie ustawiony parametr wtrysku, a sam fakt, że w ogóle doszło do zatrzymania maszyny. Trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego w ogóle zadziałał system zabezpieczenia formy? Rozumieć, z jakiego powodu maszyna zareagowała w ten sposób. A żeby to rozumieć, należy znać zjawiska, jakie oddziałują na ruchy i znać budowę maszyny. Czynników mnoży się, im bardziej zaawansowana technologicznie maszyna. Wymieniając od podstaw, mamy inercję układów, tarcie statyczne w fazie rozruchowej, konserwacja prowadzeń, działanie układu hydraulicznego kontra dźwigniowo-kolanowego, aż po bardziej zaawansowane typu ruchy rdzeni czy układy pneumatyczne. Wliczmy do tego jeszcze otwieranie formy, gdzie we wnętrzu znajduje się gorące tworzywo. Pojawiają się gazy, naprężenia wewnętrzne, ciągnięcie formy przez tworzywo, nagły wzrost temperatury oraz brak jednolitego rozkładu temperatur. Forma zbudowana ze stali ma też swoją rozszerzalność termiczną i określone przewodzenie ciepła. To teraz wiedząc, z czym tak naprawdę musimy walczyć, wróćmy do początku. Jak prawidłowo ustawić profile ruchów formy? Odpowiedź na to i wiele innych pytań znajdziecie na naszych kursach.